Najbardziej niedoceniony muzyk zespołu Depeche Mode. Prawda jest taka, że Alan Wilder był jednym z najważniejszych elementów grupy, kiedy ta wydawała swoje najbardziej przełomowe i najbardziej kultowe płyty. A już po jego odejściu z zespołu niektórzy muzycy Depeche Mode starali się umniejszać jego znaczeniu w kontekście działalności grupy. Fani jednak doskonale zdają sobie sprawę z tego, że Alan Wilder był człowiekiem, który po pierwsze, jako jedyny z zespołu przez kilka dni z rzędu potrafił nie opuszczać studia tylko po to, żeby przygotować w nim absolutnie idealny utwór. Po drugie, oddał temu zespołowi wszystko, co miał. Zawsze był jednak trochę inny niż reszta. Jako jedyny z klasycznego składu nie zamieszkiwał niegdyś w Basildon. Dołączył do Dave'a, Martina oraz Andy'ego z opóźnieniem. Dopiero wtedy, kiedy Vince Clarke postanowił zespół opuścić. Do tego, żeby w ogóle do zespołu się dostać, musiał przejść casting, przesłuchanie. A żeby było jeszcze lepiej i ciekawiej, to kiedy kandydował do Depeche Mode, to tak naprawdę tego zespołu nie lubił. Znał ich i nie przepadał za ich muzyką. Tak czy inaczej, w ciągu zaledwie kilkunastu lat spędzonych w zespole, Alan Wilder zdążył zapisać się w głowach fanów złotymi zgłoskami. Z tej strony Hubert Modławski, zapraszam. Partnerem kanału jest AleBilet, miejsce, gdzie szybko i bezpiecznie odkupisz bilety na koncerty oraz łatwo sprzedasz te, których nie potrzebujesz. Jeśli chcesz zobaczyć na kanale więcej odcinków o zespole Depeche Mode, zostaw tutaj koniecznie łapkę w górę, w komentarzu podziel się swoją opinią na temat Alana Wildera, no i oczywiście subskrybuj Pełną Kulturkę, żeby z odcinkami o Depeche Mode, ale też o wielu innych zespołach być zawsze na bieżąco. Na świat przyszedł 1 czerwca 1959 roku w Londynie. Jego rodzice, Kathleen oraz Albert, byli typowymi przedstawicielami angielskiej klasy średniej. Ani biedni, ani bogaci. Rodzina Wilderów była bardzo muzykalna. Alan miał dwóch starszych braci, Andrew oraz Stevena. Od samego początku obserwował więc ich, jak grają na pianinie i sam zapragnął robić to samo. Moi dwaj starsi bracia mają formalne wykształcenie muzyczne. Jeden z nich jest akompaniatorem i pracuje z wokalistami, jest znakomity. Drugi jest nauczycielem w Finlandii. Są ode mnie starsi o 5 i 7 lat, więc kiedy im się nudziło, dokuczali mi, ale byłem za młody, żeby się tym przejmować. Najpierw jednak była nauka gry na flecie i dołączenie do szkolnej orkiestry właśnie w tej roli, a dopiero później pianino, które całkowicie Alana pochłonęło. Dość szybko oczywiste wydawało się to, że Alan będzie wspaniałym muzykiem. Następnie trzeba było wybrać szkołę średnią i tutaj padło na St. Clement Danes School. Alan przyznaje, że była to bardzo dobra szkoła, do której nie tak łatwo można było się dostać, natomiast jego nauka jakoś specjalnie wtedy nie interesowała. Uczęszczał więc na lekcje pianina oraz interesował się muzyką w ujęciu ogólnym, zarówno praktycznym, jak i teoretycznym, no i lubił też języki obce. Wilder dość często w udzielanych później wywiadach podkreślał swoją taką niechęć do Religii w oficjalnej, instytucjonalnej formie. A z czego ta niechęć wynikała? No dość łatwo się domyślić. Z przymusu uczęszczania do kościoła, narzuconego z góry w tamtych latach. Mój ojciec wymagał, abym chodził co niedzielę do kościoła baptystów. To najlepszy sposób na obrzydzenie komuś kościoła do końca życia. Alan Wilder był wiedziony przez jakiś wewnętrzny prąd w określonym kierunku. Wiedział po prostu, co chce w życiu robić. Nic nie mogło się równać z muzyką. Wszystko inne było nudne i nieciekawe, a przeszkodą dla Wildera była nawet szkoła. W pewnym momencie nie mogłem brać szkoły na poważnie. Nie tego wtedy potrzebowałem. Moje myśli biegły w zupełnie innym kierunku. Jedyne, w czym byłem naprawdę dobry, to muzyka. Ta wypowiedź Wildera jest o tyle ciekawa, że w dalszej jej części w zasadzie wprost przyznaje on, że jego starsi bracia byli i są o wiele lepszymi od niego muzykami. To, że byli okej na tamtym etapie, kiedy Alan się dopiero uczył, ale że są? Wilder mówił te słowa już jako muzyk Depeche Mode, więc poziom skromności, jakim ten człowiek emanuje, jest wręcz, powiedziałbym, niebywały. Tylko że jeszcze ciekawiej robi się, kiedy spojrzymy na wypowiedź, która dla niektórych może być przeciwieństwem tego, co przed chwilą powiedziałem. Mianowicie Wilder przyznaje, że zawsze był spokojny o swoją zawodową przyszłość i raczej nie obawiał się, że nic nie osiągnie. Może to zabrzmi arogancko, ale zawsze byłem przekonany, że osiągnę coś w biznesie muzycznym. Tylko tym chciałem się w życiu zajmować. Pewnie ktoś by powiedział, że skromność całkowicie wyklucza tego typu wypowiedzi, ale ja tak nie uważam. Jeśli bowiem poświęcasz czemuś całe swoje życie, a do tego potrafisz zachować chłodną głowę i pewien obiektywizm, przy tym czując się pewnym swoich umiejętności, no to czego miałbyś się w zasadzie obawiać? A czego słuchał Alan Wilder? No ze względu na to, że zaczynał od pianina, to na samym początku interesowała go przede wszystkim muzyka klasyczna. Bach, Beethoven, Chopin. Natomiast dość szybko ten konkretny muzyczny świat w kontekście konsumowania dźwięków zaczął go po prostu nudzić. Sięgnął więc po muzykę rozrywkową i tam David Bowie był dla niego numerem jeden. 1975 rok. Alan Wilder rzuca szkołę i udaje się na zasiłek. Nie chce się dłużej uczyć, ale nie ma też za bardzo pomysłu, jak rozpocząć drogę zawodową. A ma przecież umiejętności i potencjał na zostanie profesjonalnym muzykiem. Dopiero rodzice zmotywowali mnie, żebym poszukał sobie zajęcia w jakimś studiu nagraniowym. To była jedyna rzecz, która mnie interesowała. Po tym jak odmówiono mi 40 razy, dostałem pracę w DJM Studios na New Oxford Street. No i to był prawdziwie kształtujący czas dla Wildera. Muzykę od strony jej grania miał już opanowaną, ale jest przecież jeszcze ta strona produkcyjna. I o niej w tamtej chwili nie wiedział zbyt wiele. Praca w studiu, mimo że rozpoczynał ją od najniższego szczebla zawodowego, to znaczy operatora taśmy, pokazała mu zupełnie inną perspektywę i rozwinęła go na polu, które okaże się w przyszłości w kontekście zespołu Depeche Mode Absolutnie kluczowe. Na początku byłem zwyczajnym gońcem, ale to właśnie tam, w studiu, najwięcej się nauczyłem. Praca w przemyśle muzycznym wymaga o wiele więcej niż tylko obracania pokrętłami oraz podstawienia zespołowi mikrofonu. Musisz zacząć od samego początku, od parzenia herbaty doświadczonym producentom. W studiu DJ M dość szybko awansował, bo po niedługim czasie zaczął współpracować z różnymi artystami. Poszczególne zespoły wynajmowały go na tak zwane roboczo godziny w studiu, a on po prostu realizował ich nagrania. Choć, jak przyznaję, nie we wszystkich aspektach producenckiej roboty radził sobie dobrze. Edycja nagrania oraz dokładanie wstawek. To szło mu bardzo dobrze. Trochę gorzej było jednak w połapaniu się w okablowaniu czy poszczególnych wtyczkach. Pamiętajmy, że były to czasy nagrywania wszystkiego na dosłowną taśmę, a więc nie dość, że robota kreatywna, to na dodatek fizyczna. Wycięcie czy wklejenie konkretnego fragmentu wymagało wtedy użycia po prostu rzeczywistych nożyczek i rzeczywistej taśmy klejącej, a nie tak jak dzisiaj dwóch kliknięć na klawiaturze. Jak się okazało, również umiejętności gry na instrumentach zdecydowanie się Wilderowi wówczas przydały, ponieważ czasem proszono go, aby coś dograł, kiedy na przykład brakowało w danym zespole jakiegoś muzyka. W studiu poznał grupę o nazwie The Dragons. Wilder zaprzyjaźnia się z nimi i w końcu dołącza do zespołu i przeprowadza się razem z nim do Bristolu, 185 km na zachód od Londynu. W Bristolu spędził 2 lata, a z The Dragons wydał jeden singiel, no i zagrał trochę koncertów. To była prepunkowa, soft-rockowa grupa, nic specjalnego. Wrócił do Londynu i dołączył do grupy Daphne and the Tender Spots. To była jazzowo-bluesowa grupa grająca do kotleta. Później przekształciła się w zespół nowofalowy. Nosiliśmy fatalne ubrania i skórzane krawaty. Byliśmy okropni, ale podpisaliśmy umowę i nagraliśmy jeden singiel. No rzeczywiście, media również oceniły ten zespół jako okropny. Później była już natomiast grupa Reel to Real, dużo lepiej odbierana. No tych zespołów w karierze Alana Wildera było kilka, natomiast żaden z nich nie zrobił poważnej kariery. No i po kilku latach takiej tułaczki po grupach, gdzie ani nie zarobił, ani nie spełnił się artystycznie, no ale jednak czegoś tam się nauczył, to mimo wszystko zwątpił w siebie. Zwątpił również w to, co wcześniej wydawało się nie do pomyślenia, czyli w dalszy sens swojej muzycznej kariery. I wtedy właśnie nadchodzi przełom. Byłem spłukany i znudzony. Wertowałem ogłoszenia drobne w Melody Maker. Zobaczyłem jedno o treści. Znany zespół szuka klawiszowca.
Alan Wilder nie był zachwycony, kiedy okazało się, że ten tajemniczy, znany zespół to Depeche Mode. Kojarzył bowiem tę grupę i raczej za nią nie przepadał. Zespół miał wtedy na koncie jedną płytę, debiutancką Speak and Spell. A klawiszowca poszukiwał dlatego, że Vince Clarke, tak naprawdę lider Depeche Mode w pierwszych latach funkcjonowania grupy i kompozytor w zasadzie całej pierwszej płyty, postanowił z zespołu odejść. A jaki był powód odejścia z zespołu Vince'a Clarke'a? Niedogadywanie się z innymi muzykami, inna artystyczna wizja oraz spora doza indywidualizmu. Brak takiej chęci pójścia raz po raz na kompromis. I przez chwilę można się było zastanawiać, czy zespół w ogóle bez Vince'a przetrwa. Okazało się jednak, że przetrwał i miał się nawet lepiej niż wcześniej. Rolę naczelnego kompozytora przejął wtedy Martin Gore. Dlaczego zatem, kiedy Alan Wilder odkrył już, że ten znany zespół to Depeche Mode, to nie zrezygnował z przesłuchania? Niezbyt podobała mi się popowa prostota ich brzmienia, ale widziałem, że jest coś wyjątkowego w ich podejściu do elektroniki. No i potrzebowałem kasy. Wilder nie był jednak jedynym zainteresowanym, bo o fuchę klawiszowca w Depeche Mode starało się jeszcze kilka innych osób, m.in. Robert Marlowe oraz znajoma ówczesnej dziewczyny Andy'ego Fletchera. A jak wyglądały same przesłuchania? Najpierw Daniel Miller, menedżer i opiekun zespołu, a także szef wydającej Depeche Mode wytwórni, spotykał się z zainteresowanymi i z nimi po prostu rozmawiał. Później natomiast miał miejsce absolutnie kluczowy pokaz muzycznych umiejętności, no i tak to wspominał Andy Fletcher. Przyszło około 5 osób. Alan bez wątpienia był najlepszy. Znaleźli się tam prawdziwi fani Depeche Mode, ale Alan był naprawdę świetnie wykształconym muzykiem, więc powiedzieliśmy: teraz masz zagrać to a to, ale musisz jednocześnie śpiewać. I on to zrobił. Pomyśleliśmy, to niesamowite, od razu sobie poradził. To teraz posłuchajcie perspektywy samego Wildera. Większość ludzi, którzy pojawili się na przesłuchaniu, to były albo beznadziejne przypadki, albo fani, którzy nauczyli się ich przebojów na pamięć. A takich osób zespół nie chciał. No to jeszcze Alan Wilder szczerze oceniający brzmienie oraz muzyczny warsztat samego zespołu. Miałem mieszane uczucia odnośnie Depeche. Byłem świadomy istnienia Just Can't Get Enough i New Life, dwóch hitów sprzed odejścia Vince'a. Jednak uważałem, że są trochę mięczakowate. Z drugiej strony byli czarujący i przyjaźni, a muzyka prosta. Powiedziałem im tylko tak. Myślę, że jesteście ok. Najpierw zatrudniono Wildera jako muzyka koncertowego. Pensja? No Andy Fletcher mówił wprost, 50 funtów tygodniowo. Wilder oczywiście zgodził się na te warunki. Pierwszy koncert zagrał z zespołem 20 stycznia 1982 roku w klubie Crocs w mieście Rayleigh. Panowie grali tam wtedy bardzo często, zagrali około 12 koncertów w zaledwie półtora roku. Raz, ze względu na odległość od Basildon, która wynosiła niespełna 7 mil, dwa, to był po prostu mały klub, w którym dobrze było zagrać na przykład koncert rozgrzewkowy, przykładowo przed jakąś większą trasą, a wtedy nadchodziły koncerty naprawdę bardzo ważne, wręcz powiedziałbym Kluczowe, ale o tym będzie zaraz. Tak więc mały klub i niewielka presja, no idealne warunki. I tak jak Alan Wilder nie był zachwycony tym, co Depeche Mode robią stricte muzycznie, tak ogromne wrażenie zrobiło na nim to, co działo się podczas samego koncertu wśród publiczności. Szalejące fani, no i tego typu klimaty. To naprawdę było coś dla Alana Wildera. A później było jeszcze ciekawiej, bo to właśnie już z Wilderem na pokładzie panowie polecieli na swoje pierwsze w historii koncerty do Stanów. To były zaledwie dwa występy, 22 oraz 23 stycznia roku 1982 Depeche Mode zagrali dwa koncerty w Nowym Jorku w klubie The Ritz. Pierwszy z tych dwóch występów był podobno absolutnie fatalny, co wspominał Andy Fletcher. Żaden sprzęt nie działał, na scenę wyszliśmy dopiero o 2:30 nad ranem. Potem jakiś facet powiedział do mnie, co się z wami stało, kiedyś byliście dobrzy. To było też w czasie, kiedy Dave usuwał tatuaże. Zagraliśmy 5 czy 6 koncertów, podczas których on miał rękę na temblaku, co nie za bardzo pasuje do frontmana. Kiedy Wildera już oficjalnie po tych kilkumiesięcznych koncertowych wojażach przyjęto do zespołu, no to nadszedł czas na pracę w studiu. I tak oto pierwszym singlem Depeche Mode, który powstał przy udziale Alana Wildera, była piosenka Get the Balance Right. Początkowo miała się ona znaleźć na trzeciej studyjnej płycie Construction Time Again, ale finalnie na krążku postanowiono ją pominąć. Choć na reedycji albumu z 2007 roku ten utwór znajduje się już na liście dodatkowych piosenek. Z czasem rola Alana Wildera w zespole Depeche Mode rosła. Zaczynał od po prostu grania na swoim instrumencie. Jednak już na czwartej płycie w dyskografii grupy, Some Great Reward, w całości skomponował swój autorski utwór zatytułowany If You Want. To jest jedna z najbardziej zapomnianych w zasadzie piosenek z tego albumu, a szkoda, bo moim zdaniem bardzo ciekawa. Generalnie słowo Alana Wildera w kontekście twórczości Depeche Mode z miesiąca na miesiąc, z roku na rok ważyło coraz więcej. W końcu był pełnoprawnym muzykiem zespołu, gościem, który brał naprawdę aktywny udział w tworzeniu kolejnych piosenek i kolejnych płyt. To znaczy, w kontekście samego komponowania akurat, jeśli zajrzymy do książeczek załączonych do płyt, to przekonamy się, że za zdecydowaną większość utworów odpowiedzialny był Martin Gore. Wilder był natomiast osobą bardzo ważną w kontekście, powiedziałbym, ulepszania utworów, remiksowania ich, dodawania do nich jakichś smaczków. To była taka praca na pograniczu komponowania i produkcji. Praca absolutnie kluczowa. Partnerem tego odcinka jest Fource Polska i w związku z tym chciałbym Was zaprosić na pewien koncert. Jeśli jesteście fanami Depeche Mode, to możliwe, że kojarzycie grupę OMD.
Brytyjska grupa powstała w 1978 roku, zawita do Polski po raz kolejny. Tym razem zagrają u nas latem, 24 sierpnia, w plenerze na letniej scenie Progresji w Warszawie. I po pierwsze pora świetna, bo te końcówki lata są zazwyczaj naprawdę super w kontekście koncertów. Po drugie, myślę, że miejsce też nie najgorsze. OMD sprzedali ponad 40 milionów płyt w trakcie swojej długiej kariery. W Polsce grali już 15 razy, ale warto na pewno zobaczyć ich ponownie. Bilet w cenie 255,90 zakupisz na stronie fource.pl. Alan Wilder angażował się, rzecz jasna, w zespół Depeche Mode. Regularnie nagrywał z zespołem płyty i grał po kilkadziesiąt koncertów rocznie. Niektóre piosenki na pomysły udawało mu się przeforsowywać, innych niestety nie. Jak pewnie wiecie, utwory Depeche Mode powstawały często w bardzo różnych wersjach i czasem bardzo długo trwała debata w zespole i wytwórni, jaka wersja danego utworu powinna się znaleźć na albumie. No i Wilder był zazwyczaj w drużynie forsującej ulepszanie konkretnych piosenek, dodawanie do nich nieoczywistych, dodatkowych elementów, no ktoś by mógł nawet powiedzieć komplikowanie tych utworów. I być może dlatego, że nie zawsze jego idee były brane pod uwagę, a ciężko przecież, żeby tak było w zespole tak wielkim, który ma tylu muzyków, no być może dlatego w 1986 roku wystartował z projektem solowym o nazwie Recoil. A o roli tego projektu opowiadał tak. Chciałbym tworzyć muzykę, jakiej nie komponuje nikt inny. Muzykę, jakiej sam lubię słuchać. Na pewno nie coś przewidywalnego i nudnego. To był w zasadzie projekt powstały w wyniku takiej muzycznej nadprodukcji Alana Wildera. W wyniku tego, że kochał przesiadywać w studiu i eksperymentować po prostu. Tworzyć 20 różnych wersji danego utworu. Do tego, funkcjonując w ramach jednego z największych zespołów na świecie, wydaje mi się, że zwyczajnie potrzebował takiej muzycznej ucieczki. Ucieczki, która da mu wiele radości, ale niekoniecznie dlatego, że przyciągnie na stadiony wielkie tłumy ludzi. Chodziło tutaj po prostu o radość tworzenia. I to jak najbardziej mu się udało. Jeśli z Recoil w późniejszych latach koncertował, to raczej w klubach, na spokojnie. W czasach Depeche Mode natomiast była to dla niego właśnie taka ucieczka w inne, bardziej odjechane rejony dźwiękowe, no i przede wszystkim praca w studio. Z Depeche Mode odszedł w 1995 roku i niektórzy fani nie mogą tego zrozumieć do dzisiaj. Należy natomiast pamiętać, że była to w pełni decyzja Alana Wildera. Z drugiej jednak strony podyktowana w dużej mierze przez coraz mniej odpowiadającą mu atmosferę w grupie. To były czasy po wydaniu płyty Songs of Faith and Devotion. Dave Gahan wyleciał do Stanów, no każdy jakby poszedł w inną stronę. Depeche Mode bardziej niż paczką kumpli stali się wtedy wielką korporacją. To coraz mniej odpowiadało Alanowi Wilderowi, który w zasadzie decyzję o chęci opuszczenia grupy podjął już w 1992 Roku. Będąc jednak człowiekiem odpowiedzialnym, poczekał do roku 1995, kiedy to cała promocja albumu Songs of Faith and Devotion dobiegła końca. Grupę opuścił jeszcze przed tym, jak ta wstąpiła w erę albumu Ultra. Co ciekawe, albumu świetnie przyjętego i moim osobistym zdaniem absolutnie genialnego, mimo słyszalnego braku Wildera właśnie. W oficjalnym oświadczeniu wydanym dla prasy Alan Wilder tłumaczył swoją decyzję o opuszczeniu grupy następująco. Z powodu narastającego niezadowolenia z wewnętrznych relacji i sposobu pracy zespołu, z pewnym smutkiem zdecydowałem się odejść z Depeche Mode. Moja decyzja nie należała do łatwych, zwłaszcza że kilka naszych ostatnich albumów pokazywało potencjał, jaki Depeche Mode miało w sobie. Od momentu dołączenia do zespołu w 1982 roku bezustannie starałem się wkładać całą energię, entuzjazm i poświęcenie na rzecz przyszłych sukcesów grupy i pomimo nierównomiernego nakładu pracy z chęcią to oferowałem. No właśnie, to też była szeroko komentowana sprawa, że pod względem przesiedzianych w studiu roboczogodzin Alan Wilder nie miał sobie po prostu równych. Jeśli chodzi o zespół, to panowie chyba mieli trochę żalu do Alana Wildera w związku z tą jego decyzją. Czasem w wywiadach trochę Alanowi dogryzali, no starali się nawet, powiedziałbym, minimalizować jego rolę w zespole, szczególnie Martin Gore i Andy Fletcher. Dave Gahan zawsze mimo wszystko był bardziej team Alan Wilder, że tak powiem, bez zawahania w zasadzie przyznając niejednokrotnie w kolejnych latach, że zwyczajnie brakuje mu Wildera na pokładzie, zarówno jako muzycznego geniusza, jak i po prostu kumpla. Nie wiem, czy pijecie coś dobrego oglądając ten odcinek, ale mi akurat w trakcie jego nagrywania towarzyszy woda. Konkretna woda, dzisiaj akurat wersja gazowana, prosto od Venom Spring, które nawadniać mnie będzie przez najbliższy miesiąc. Woda w puszce, wariant niegazowany i gazowany, prosto od polskiej firmy, która próbuje przebić się ze swoim komunikatem o szkodliwym działaniu plastiku, zarówno na środowisko, jak i zdrowie nas samych. Jeśli jesteście zainteresowani, to w opisie zostawiam oczywiście linki. Jeden do sklepu, w którym to naprawdę pięknie zapakowaną wodę możecie zakupić, a drugi do mediów społecznościowych Venom Spring, w których na pewno dowiecie się więcej na temat ich działalności. To, co Alan Wilder robi teraz, pozostaje w pewnym stopniu zagadką. Ostatnie nagrania Recoil publikowane były w 2012 roku, przy czym ostatnia studyjna płyta ukazała się w roku 2007. Później Wilder kilkukrotnie wspominał, że chciałby tworzyć muzykę filmową, natomiast nigdy nie dostał takiej propozycji, która byłaby go w stanie zainteresować. Dodawał też, co akurat w tym temacie mogłoby być dla niego problematyczne. Nie wiem, czy potrafiłbym zaakceptować sytuację, w której jakiś gość od filmu rozwala moją muzykę, bo jego zdaniem Poszczególne jej elementy z osobna pasują do konkretnych scen. W 2022 roku Wilder ogłosił wydanie zremasterowanych reedycji płyt projektu Recoil. W roku 2023 pojawiły się natomiast plotki, jakoby miał on dołączyć na trasę Depeche Mode promującą album Memento Mori już po odejściu z tego świata Andy'ego Fletchera. Te spekulacje szybko jednak dementował sam Martin Gore. Staram się blokować takie plotki, to robota fanów. Oni nas uwielbiają, ale odnoszę wrażenie, że nie możemy w tej sprawie wygrać. Nie rozmawialiśmy z Alanem o powrocie. Nie wydaje mi się zresztą, żeby on był zainteresowany. Nie rozważaliśmy jego ponownego dołączenia do zespołu.